Helvetia to teoretycznie nowa nazwa, ale zespół stary, bo znajome twarze gdzieś rozpoznajemy z poprzedniego sezonu, tak?
Zespół praktycznie stary. Trochę ludzi tam jednak zaczęło studia, także jest ciężko z pozbieraniem składu, ale, ale staramy się na bieżąco. Czasami wychodzi, czasami nie, jak to widać.
Zespół oparty właśnie na e, studentach, tak? Czy jakby kto, jaka jest jego historia?
Większość studentów, większość też pracuje na, na, na delegacjach, także jest trudno, żeby ich zebrać na, na wtorek czy na środę na mecze.
Mhm.
Także jest kiepsko z zebraniem ludzi, ale staramy się cały czas i, i miejmy nadzieję, że tutaj chłopaki z delegacji właśnie wrócą na, na miejsce i, i będziemy nie mieli problemu z, z zbieraniem ludzi.
Bo dzisiaj mieliście problem ze zdobyciem bramki, bo zawsze mówi się, że no, z tyłu może można wybronić, ale jak się z przodu nie strzela, no to trudno, trudno. A chociaż sytuacje były, bo e, trochę szczęścia też wam dzisiaj zabrakło.
No szczęścia niestety nam brakuje. Wczorajszy mecz z Pomaxem wyszedł nam no, dobrze, bo dziewięć cztery z Pomaxem to, to nie jest aż taki straszny wynik.
No, to jest dobry wynik, tak.
No dokładnie. A, a dzisiaj niestety bramka zaczarowana i nie szło.
Nikogo nowego absolutnie nie macie w swoim teamie, czy jakieś tam delikatne uzupełnienia w składzie nastąpiły?
Przyszło dwóch chłopaków, Jakub Brzostowski i, i Michał Turek i, i dają chłopaki radę.
Bo przedtem nazywaliście się?
Bus for you.
A Helvetia skąd się wzięła nagle tutaj?
Taką mamy drużynę na hali, nazwę.
Mhm.
Także
Coś oznacza?
nie wiem, nie wiem, ja nie wymyślałem, także to Jonasz tam coś.
Chcieliście skonsolidować wydarzenia na sali i na boisku, tak?
No dokładnie, dokładnie. Szukamy też sponsora, także miejmy nadzieję, że, że sponsor się pokaże jak najszybciej i że zmienimy nazwę na, na nazwę sponsora.
Bo co, potrzebuje, potrzebujecie napastników? Na gwałt, na szybko, na już?
Napastników mamy. Podejrzewam, że tutaj gorzej z obroną i gorzej z trzymaniem wyniku, bo, bo później jest masakra niestety.
No właśnie, bo
Rozluźnienie.
bramkarz, bramkarz zarządza całą drużyną, czy głównie obroną w tym przypadku?
No, staram się obroną zarządzać, bo, bo czasami to nie wychodzi, ale, ale atak też. Czasami musi tam dostać ostrą zjebkę i żeby to działało.
No tak, ktoś musi dyrygować. Jest ktoś taki, kto na kim się opiera cały zespół? Oprócz bramkarza, gdzieś tam ktoś w środku musi zarządzać teamem?
W środku jest jeden właśnie Adrian Rychlewski, on tutaj za, rozgrywa piłę. Z tyłu mamy Kamila Haraja.
Mhm.
No i Michał Turek i oni właśnie trzymają obronę, żeby to jakoś wychodziło.
Yy, trzy, punkt, trzy punkty są, czyli było zwycięstwo, tak, już w tym sezonie?
Było nad Deltą tylko, niestety. A w większości meczach właśnie brakowało szczęścia.